Rok dwa tysiące dziewiętnasty to rok siedmiu premier Toyoty. Dla nas najważniejsze z punktu widzenia rynku flotowego to oczywiście cała gama nowych Corolli i RAV cztery. To są zupełnie nowe samochody oparte na światowej platformie T N G A, auta mające niżej położony środek ciężkości, nową charakterystykę zawieszenia, dużo sztywniejsze podwozie, w związku z czym mogliśmy je ładniej narysować. Bardzo ładnie, naszym zdaniem i nie tylko naszym, wyglądające samochody z dużo lepiej wykonanym i zaprojektowanym środkiem. Ciekawa stylistyka, ale oprócz tego oczywiście to, co dla nas najważniejsze, napędy hybrydowe pod maskami. RAV cztery to nowa generacja tego już znanego z poprzedników napędu dwa i pół litra w wersji hybrydowej, ale tu mamy dwieście dwadzieścia koni, bardzo dobry, e, styl, bardzo dobra dynamika, duża oszczędność, a w Corolli, która znajduje się za mną, w trzech typach nadwozi mamy także dostępne hybrydy. Poza silnikami benzynowymi w hatchbacku i w kombi hybryda w dwóch wariantach, ten znany jeden osiem, sto dwadzieścia dwa konie, ale dla tych, którzy szukają większej dynamiki, większej radości z jazdy poza oszczędnością, to nowa wersja nowego napędu hybrydowego dwulitrowego sto osiemdziesiąt koni mechanicznych i to wszystko upchane pod maską Corolli w hatchbacku i w kombi daje nam nie tylko oszczędność, ale także radość z jazdy. Mamy nadzieję, że te samochody już, e, w ciągu najbliższych miesięcy przypadną do gustu, bo w lutym mieliśmy pre-, premierę w Polsce RAV cztery, marzec to premiera wszystkich nadwozi Corolli, a w następstwie tych zdarzeń także te samochody pojawią się na Fleet Markecie, także wspólnie z centralą Toyoty zapraszam Państwa do oglądania tych samochodów podczas Fleet Market dwa tysiące dziewiętnaście.